Siema ludziska, dziś chciałem wam pokazać karłatki. To jest karłatka przywieziona z Niemiec przez mojego kolegę. Był jeden pieniek i już widzimy, wychodzą dwa kolejne. W tym roku sporo urosła, bo była bardzo malutka. Tu mamy karłatkę z Lidla. Stare jeszcze lidlowskie liście, dwa zostały. Reszta to jest korona puszczona w tym roku. Piękna korona. Bardzo gęsta. Ciągle coś rośnie. I tu mamy karłatkę z Leroya. Ciągle coś rośnie. U mnie puściła dopiero trzy, trzy liście. Raz, dwa i trzy. I tam idą dwa kolejne już. Proszę bardzo, jeden i tam jest drugi. Także rośnie jeden pieniek obok tutaj. I jeden mamy tutaj. Więc też będzie na trzy pieńki. No tą akurat mam krótko, bo jest u mnie dwa miesiące. Może nie całe. Ale ogólnie rośnie. Sztywniutkie, fajne. To mam drugi sezon już w doniczce. Także jest gęsta. Bardzo dużo liści w tym roku puściła. Nawożone raz w tygodniu. To i efekty są. Proszę bardzo. Były filmiki o bananach. Był filmik o Waszyngtoniach. Więc teraz będzie coś o karłatkach. Mam je trzy na razie. Zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Proszę bardzo. A co do Waszyngtonii, to proszę bardzo, rozsadziliśmy. Zostawiliśmy w Waszyngtonie podwójne. Trzy sztuki podwójne. Trzy sztuki podwójne. I tu mamy podwójną. I mamy cztery sztuki pojedyncze. Rozsadziliśmy je w sobotę, więc najprawdopodobniej odchorują to. Ale myślę, że na wiosnę już będzie wszystko ok. I teraz rzut na to wszystko.
Wielkie dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania. Pozdrawiam wszystkich. Cześć!